Coś się zniszczy, nie?
No dawaj, nasz zaczynaj. A, ile masz HP?
Całe.
A ty zaczynasz już?
No już się zaczęło. Nagrywa się od minuty już chyba.
Co?
Już się chyba od minuty nagrywa.
Z rewolwerem się strzelać spokojnie, a po drugie mam całe HP.
Niezły dowcip.
To nie jest dowcip. To jest prawda. Ale to chodź do tego budynku z tym oknem.
Ale się No już idę tam. Jestem.
Kłamiesz!
Jestem tam.
Wcale, że nie, ja w nim jestem, kłamco.
Ja w nim jestem, człowieku.
No ciekawe gdzie, chyba tylko w dupce murzynka.
Ja chyba niewidzialny jestem. Musiałbyś być. No ja tutaj stoję i ten, a ty gadasz, że mnie tu nie ma.
No to czekaj, idę zobaczyć. Jaki kłamca!
No na serio ja tam jestem, no.
Właśnie widzę. Oszustko.
I kto to mówi? Królowa angielska.
No to przynajmniej jestem królową.
No chyba ogórków.
Jest! Mam trochę czasu, żeby się uciec.
Już nie masz czasu.
I też mam trochę czasu na przeładowanie broni. Jaki stres!
Zaraz, że nie będę wiedział, że znowu zrobisz taką zagrywkę.
Tak. 10 za 10 diaksów.
I co? A ja za ciebie milion i co? I czemu
Kurde, ile masz HP?
No i <laughs> 4. I za ciebie dostałem też 10 kryształów, więc się nie ciesz.
Ej, zobaczę, ej, mogę cię dokończyć tylko z siekierki?
Nie.
To nie. Jak nie? Proszę, masz siekierą. Jedz ją. Proszę bardzo. Co ty myślisz, jak będziesz chodził na kolanach, to cię nie wyczaję?
No ty po prostu ze spawna nie wyszłeś. Jest 22 do 16. Trochę słabiutko, Dominiś. Z rewolwerem się strzela spokojnie. Bo ten rewolwer sam wie, że za chwilę od niego zginie. Narkoman jeden. No chodź, królowo angielska. Jezu, skąd? Widziałem cię już. Co tam, narkotyki bierzesz? Czemu nic nie mówisz, Dominiś?
Bo ty mnie wkurzasz. Człowieku.
Skąd na mocy paktu? Ja jestem w tym takim budynku, to wiesz, z tym oknem.
Aha, już ci wierzę.
No to przyjdź i zobacz. Tylko dostaniesz kulkę.
No jaki oszust!
No wyszłem teraz przed chwilą. Mówiłem, że jestem. Przecież ja bym cię nie kłamał.
Ty mi działasz na nerwy.
Widzisz, że ty mi nie? Ale nie no, ten rewolwer to jest tak uspaja. Dostałeś z kulką, nie?
Mam 10 kryształów! Uuu.
Ja za ciebie za tamto zabójstwo dostałem 20. Się tak nie ciesz. Headshot, baby. Pamiętaj, żeby się schować i mieć wyczajoną zwierzynę, czyli na przykład ja ciebie, to trzeba się dobrze schować.
Tak słabo.
Pięknie, dostałeś kulkę.
A ty już pewnie 1 HP masz, co nie?
Nie.
A ile niby?
14.
Na hita jesteś z tej broni.
No zależy gdzie mi strzelisz. Headshot! Ha!
Wiesz co, ten odcinek nie zostanie wrzucony, a nie poprzedni.
Co za typ?
Ale no serio.
Ja mówiłem, że ja się chowam przed moją zwierzyną. A nie mówiłem gdzie. Piękny konik.
Nie, ten odcinek nie zostanie wrzucony. Dziękuję za oglądanie, choć ja i tak
No to weź się ogarnij.
go nie wrzucę.
Bo co, bo się, kurde, bo nie umiesz grać.
Sam nie umiesz grać. Ty kamperze.
Jasne, kamperzy. Widzisz? Dostałem kulkę. Kamperze.
Kamperze.
Widziałem. Mówiłem, że cię widziałem.
To by było na tyle w tym odcinku. To pa! Na razie. I headshot.
Chciałbyś.
Pa!